Izu Ugonoh po gali K S W pięćdziesiąt cztery, witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Czy tak sobie wyobrażałeś dokładnie ten pojedynek?
Dokładnie nie tak, ale wyobrażałem sobie, że go zwyciężam w miarę szybko.
Zdradź nam, co się stało z jego nogą, bo nie do końca y, wiemy, czy ty wiesz, po którym ciosie to się wydarzyło.
To znaczy mi się wydaje, że po którymś low kicku, tak, bo, bo kopnąłem mocno, kopałem mocno i widziałem, że po którymś źle stanął. E, więc mi się wydaje, że tutaj jakby ta noga została napoczęta, natomiast jak, jak wstałem z pleców, się e, obróciłem na niego, no to wiadomo, dociskałem go po prostu przez chwilę e, ciałem, zadałem kilka ciosów, stwierdziłem, że, że to jeszcze nie jest ten moment, że zapro-, zaproszę go po prostu z powrotem do stójki. Natomiast jak już zrobiłem ten krok, krok w tył, no to już było widać, że, że z nim jednak już jest coś nie tak. Więc no mnie się wydaje, że coś tam poszło z nogą, trzymał się rzeczywiście za tą nogę, którą kopałem, e, więc, więc tyle, no jakaś kontuzja mu się przytrafiła.
Izu, a jakie są teraz twoje plany? Masz e, pomysł na kolejny pojedynek? Jakieś konkretne nazwisko?
<laughs> Nie, nie mam, nie mam żadnego nazwiska i e, na razie nie chcę mówić, że będę się nie wiadomo jak długo cieszył e, zwycięstwem, bo mówiłem już wcześniej, że e, po prostu jadę do Zakopanego, trochę odpocząć, trochę potrenować, później pojadę do Gdańska zobaczyć się z rodziną i, i jak najszybciej chciałbym wrócić do Warszawy z powrotem na, na salę treningową.
A czy twoje otoczenie i sztab e, trenerski ostrzegają cię, żebyś nie powtórzył błędu Damiana Janikowskiego, że pierwsze trzy walki, wszystko trzy wygrane i później zbyt szybko się rzucił na materle, żeby teraz e, bardziej step by step wszystko robić?
Wiesz co, nie ostrzegają mnie, natomiast e, trener e, Robert Jocz e, na pewno będzie, mm, chce brać udział po prostu w dobieraniu tych przeciwników, żeby mógł się rozwijać i jednocześnie wiadomo, te wyzwania muszą być coraz, coraz wyższe, żeby miało to sens. E, natomiast e, no, na pewno są pojedynki, na które by się nie chcieli zgodzić. Wszystko w zależności od tego, e, do jakiego uważają, że są w stanie je przygotować.
Izu, jeszcze wracając do walki, te low kicki to był generalnie plan na ten pojedynek?
Wiesz co, no to, to taka część planu, bym powiedział, wiesz, low kicki, okopywanie przedniej nogi to jest, e, że tak powiem, e, wstęp do, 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 do dalszej walki. Uważam, że i low kick, i lewy prosty to jest taki sposób, w jaki ja e, po prostu chciałem rozpocząć tą walkę, e, ustawić sobie przeciwnika na końcu lewej ręki i dopiero później miałem zacząć, że tak powiem, go rozbijać. E, no natomiast, no mówię, no chłopak poszedł do przodu, przewrócił mnie, nie wybroniłem, za pierwszym razem wstałem, e, upadłem na plecy, ale wstałem szybko. No i to, co gdzieś tam ćwiczyliśmy cały czas, rzeczywiście tutaj okazało się, że to działa.
A zaskoczył cię tym, że właśnie próbował zejść do tego parteru?
Izu dzisiaj...
Że co?
Że tam obalał, że próbował zejść? Czy zaskoczył cię tym?
Czy mnie to co? Nie, no jak? <laughs> Nie, a co miał robić? Nie, nie mógł się bić w stójce.
Wiesz, mógł się bić w stójce, no nie wiem, no. <laughs>
Izu, dzisiaj krótka walka. Powiedz, czy mimo tego poczułeś już, jak to jest e, walczyć w M M A, czy czujesz się pełnoprawnym zawodnikiem M M A po takim krótkim dość występie?
To znaczy nie wiem, a mogę się czuć?
No moim zdaniem tak.
No to super, to się czuję. <laughs>
Izu, czy y, był moment, w którym byłeś na górze, nie było pokusy, żeby zostać tam i cio- skończyć go ciosami z góry właśnie?
Była. <laughs> Słuchaj, była pokusa, żeby tam zostać, rzeczywiście, ale wtedy sobie szybko przypomniałem, że, że to nie jest po prostu moja płaszczyzna i ktoś mi już tam mówi wiele razy, nie podpalaj się, wiesz, jesteś stójkowiczem i tak dalej. Z drugiej strony, e, no, myślę, że jakbym kilka więcej ciosów tych zadał, to po prostu ten pojedynek zostałby przerwany, e, bo dość tak panicznie ten mój rywal tam z dołu się bronił e, i rzucał jakieś ciosy, więc, e, więc mogłem to zrobić. Z drugiej, a z drugiej strony jednak chciałem się trzymać tych moich pierwotnych założeń. To były stójka, e, wstajemy z powrotem, ja robię swoją robotę, tam się czuję pewien. E, no i, no i, i to, to było moje założenie, tak? Kilka ciosów zadałem, wstałem, chciałem, żeby on wstał, a on już wstać nie chciał.
Izu, oglądałeś tutaj z nami walkę wieczoru, w której Mateusz Gamrot walczył z Marianem Ziółkowskim, którego e, znasz ze swojego klubu. Jak ocenisz to starcie?
To znaczy, z tego co widziałem, to ciekawy pojedynek. E, rzeczywiście wiadomo, że mistrzowska klasa Mateusza Gamrota, który, który jednak te sprowadzenia e, ma wyjątkowo, wyjątkowo skuteczne i widać to, to jego zawzięcie. Natomiast też Marian bardzo fajnie postawił tutaj warunki. Ja widziałem go wielokrotnie, wiadomo, na, na treningach i wiedziałem, że potrafi walczyć. To jest zawodnik, który potrafi walczyć. No i tutaj myślę, że razem dali dobrą walkę.
Izu, otrzymałbyś ofertę walki z Mariuszem Pudzianowskim. Bierzesz to, czy jednak spokojnie inne pojedynki na początek?
A to nie z tobą rozmawiałem na ten temat, czy ze sztabem szkoleniowym będę rozmawiał na temat moich walk kolejnych?
Czyli na razie na spokojnie.
To ty zadałeś to pytanie?
No ale bez kamer.
<laughs> No to prawda jest taka, że o wszystkich pojedynkach będę rozmawiał ze swoim sztabem szkoleniowym. Oni mnie przygotowują, oni wiedzą, na jaki pojedynek będę gotowy i jeżeli oni wyrażą zgodę, że okej, Izu, myślę, że to jest dobra walka, jest wyzwanie, ale jesteś przygotowany, no to idziemy w to. Natomiast nie ma takiej oferty, nie ma takich rozmów. Na razie jest tylko to, co mamy dzisiaj. To po...
A czy to jest waga mniej więcej, w której chcesz się poruszać, czy będziesz celował, żeby jednak złapać troszeczkę więcej tych kilogramów, y, żeby jednak w tych zapasach ewentualnie y, defensywnych sobie lepiej radzić?
Ale myślę, że tutaj, wiesz, moje zapasy defensywne to nie była kwestia moich kilogramów. Eee, I wiesz, na początku przygotowań ważyłem e, no dużo więcej i wcale nie uważam, że potrzebuję tak dużo, e, tak dużo tych kilogramów, żeby sobie z tym radzić. Ja po prostu muszę, muszę mieć więcej techniki. I to wszystko, wiesz, to, to jednak nie, nie gabaryty, e, znaczy gabaryty też walczą, natomiast e, wydaje mi się, że pomimo tej wagi sto pięć kilogramów e, spokojnie jestem w stanie rywalizować tam powiedzmy z zawodnikami do stu piętnastu e, kilogramów, do stu dwudziestu.
W takim razie powiedz, na ile ty jesteś zadowolony ze swojego występu, bo jesteś najbardziej krytyczną osobą sam dla siebie z pewnością.
No tak, ale nie mam tak naprawdę czego skrytykować, tak? E, ostatecznie pojedynek nie zakończył się e, dokładnie tak, jak sobie to wyobraziłem, dlatego że wyobrażałem sobie, że przeciwnik pada po którymś z moich ciosów, tak? Natomiast ja się przyczyniłem do tego, że, że spotkała go kontuzja, tak? Więc jestem, jestem zadowolony. Jestem zadowolony ze zwycięstwa, jestem zadowolony z tego, że, e, że zostałem przewrócony, więc zostałem w pewien sposób spróbowany, tak? I wstałem, e, udało mi się znaleźć e, w pozycji dominującej, czyli byłem z góry i no i o to chodzi w M M A, żeby sobie w takich e, rzeczach radzić. Jak mówiłem już wcześniej, za to dziękuję po prostu osobom, które mnie przygotowywały, czyli trenerzy, wszyscy koledzy, którzy mi pomagali w sparingach podczas e, moich przygotowań, bo to mi dało tą pewność. Ja, ja naprawdę miałem pewność, że jak już nawet mnie przewróci e, mój, mój przeciwnik, to sobie poradzę, to wstanę i będę gotów, żeby dalej walczyć.
To jeszcze nam powiedz w takim razie, szukałeś nowych emocji, nowych bodźców, dostałeś to, czego oczekiwałeś? Jest ten ogień?
Znaczy ogień jest, ogień jest. E, mówiłem o tym wcześniej. E, może nie zobaczyliście furii w moim wydaniu, ale ja chciałem się tam naprawdę dobrze bawić. Wszedłem do swojego numeru, czułem się bardzo dobrze. E, z pewnością gdyby walka trwała, no ja jeszcze się nie zdążyłem na dobre rozkręcić, taka jest prawda, ale na pewno dostanę szansę w kolejnych pojedynkach i wtedy, jeżeli będziecie chcieli, to zobaczycie więcej.
W środę sparę z Danielem? Czy odpoczynek?
Nie, nie, jadę do Zakopanego, więc, e, więc nie będzie mnie, natomiast e, pod koniec tygodnia być może tam coś porobię z Jankiem Błachowiczem, bo, bo chłopaki też e, z W C A jadą do Zakopanego na obóz przygotowawczy.
To gratulujemy i czekamy na więcej.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki wielkie.